No hej, cześć, siemanko, z tej strony GramKuba dziewięć cztery, witam was w trzecim odcinku. Zagrajmy w Outlast jeden. No i dobra, zaczynamy. W ostatnim odcinku skończyliśmy, że jesteśmy w kanale ściekowym. Goniliśmy się z Walkerem. Jeszcze... No dobra, jest ojciec Martin. Jakie mamy baterię?
Till all the ransomed church of God be saved.
No dobra, to ten coś sobie śpiewał. Ojciec Martin. Otwarte.
You, you don't have to be scared of me. I can tell we're the same. You still know what's real. The doctor's dead, you know that, right? Doctor Wernicke died before he even started working here. What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question.
No i mamy notatkę, bo ten pacjent coś opowiadał o tym doktorku. Przebywający tu obłąkani wiedzą, że doktor Wernicke nie żyje. Jeden z nich zapytał mnie o eksperymenty, które zmarły lekarz przeprowadza na żyjących pacjentach. O co chodzi z tym projektem Walrider? Czego to... Może się dowiemy się, co to za projekt Walrider. No i mamy przejście na dół po tych schodach. No i dobra, zapisywanie. Przejście dla kobiet. To jest zamknięte. No to przejdźmy do mężczyzn. O kurde. Ktoś tu w ogóle spadł. I pełno krwi. No nieźle. O kurde. Zamknięte. Bo ktoś tam jest w środku. No super. Przejdźmy tędy, przejdźmy. Majster, że w szoku jest. No przerażony i w szoku, no. A to jest zamknięte po lewej stronie, bo są kraty. Na zapisywanie. O, otwarte! Ma- Zamknięte! Nie przejdziesz, nie przejdziesz. Dobra, zamkniemy ci te drzwi.
O, tu jest otwarte, ale zbyt ciemno jest. A to mamy jak coś noktowizję. Okej, tu możemy przejść. O, tu jest otwarte, bo tu w tych, w tych kratach jest dziura. O, mam, mamy baterię, ale już nie mogę wziąć, bo już mamy zbyt dużo. Mamy dziesięć bateryjek. No, przejdźmy tędy do przodu. No dobra, możemy przejść po tych schodkach. Okej, zamknie, tu nic nie ma. Martwe ciała. O kurde. Przejdźmy tędy. Okej, mamy drzwi otwarte, mamy dokument. Już słaby i zimny, nadal krwawi, ale już nikogo nie krzywdzi i prawie mam spokój. Przestałem słyszeć szepty Walridera, może terapia przestanie działać. Nie pamiętam snów, powiedział, że będę mógł stąd wyjść, jeśli poddam się terapii. Kłamstwo. Oczywiście, że kłamali. To nie była terapia. Zostaliśmy poświęceni, aby przyzwać demona. Proszę, niech sny się już skończą, jednak piek. Zdanie nie, niedokończone. No i dobra. Ta terapia to jest, to jest całe oszustwo. O, zobaczcie, co to jest otwarte. Bo oni chcą przyzwać demona. Nic nie ma. A nie, jest bateria. To wymieńmy tę bateryjkę. Okej, mamy baterię. No i dobra, lecimy, let's go. Okej, mamy te kartony, pudła, po prostu whatever. Okej, mamy przejście. Ale najpierw lepiej idź, trzymacie się blisko tych ścian. Bo ktoś tu jest. Lepiej uważać. Prawdopodobnie będzie Walker. Chris będzie. Inaczej, no kto woli gruby. No Miles jest trochę przestraszony, że boi się tego Chrisa Walkera. W poprzednim odcinku zabił, ofiarę zabił. I w ogóle nie mógł się od tego się otrząsnąć. Jeszcze nawet go zrzucił po pierwszym spotkaniu.
A już mamy przejście. O, nawet go słyszymy. O kurde, jest Walker. Na razie się schowajmy za tym karton pudłami. Czekaj, żeby mnie nie zauważył. Dobra, idzie prosto. To muszę szybko baterię zmienić. Walker nie przestaje, nasz... Nie poddaje się. Idź dalej. No, idź dalej. Idź dalej. No już szybko biegniemy. Szybko, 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 szybko. No gdzieś nas zauważył. Ale nie do końca. Udało się. Zamknijmy właśnie to, te drzwi. Okej, mam coś dla mężczyzn. No zostaw mnie. Nie bij mnie. Dobra, uciekaj. Kurde, jeszcze tamten chciał mnie pobić, mnie pił. Pałką chciał mnie pobić. Dobra, idziemy na dół. A po prostu oddział dla mężczyzn, dobra, whatever. Mamy jakiegoś pacjenta. Biegnie przodem. Dobra, załóżmy kamerę, bo tu jest w ogóle trochę ciemno. Co to są za dźwięki? No tu nic nie ma. O kurde. Mamy, mamy notatkę. Ścieki już chyba bardziej cuchnąć nie mogą. Setki ciał stłoczone w jednym miejscu. Tysiące much. Czy to jest właśnie wyjście, o którym mówił kaznodzieja? Bo w ogóle nie mam pojęcia. Dostań się na parter oddziału dla mężczyzn. No dobra. Na razie przesuńmy w ogóle. Kurde, ślady krwi. Jakiś pacjent sobie siedzi. Dobra, to sobie siedź. To ja zamykam to.
Zobaczmy, jakie jest w tych drzwiach. O kurde. Mamy notatkę. Im bardziej próbuję uciekać, tym dalej brnę w ten chory syf. To coś jak rozpaczliwa próba wydostania się z bagna. W piwnicy odbywają się tortury ustalonym sposobem. Na ścianie jest napisane najpierw palce, potem jaja, na końcu język. Ktoś zarządza przebiegiem tych tortur. Wydaje instrukcje. O kurde. A, jeszcze to zamknijmy. Zamknięte. No, jest jakiś aparat. No, nie stukaj. Przesuńmy to coś. Taką szafkę powiedzmy mini. Jakieś przejścia. Nie wiem, co to będzie. Zobaczmy, czy coś tu jest. Okej, mamy bateryjkę. Wenty! Możemy tam wejść. E, potem wejdziemy. Oj, proszę bardzo, mamy dokument. Raport stanu pacjenta, autor Rick Trager. Niestety to kolejny pacjent, który nie przeżył. Robiłem co w mojej mocy, ale jestem tylko lekarzem, a nie cudotwórcą. I jestem dosyć nowy w tym całym lekarzowaniu, więc nadal próbuję się we wszystkim połapać. W każdym razie ktoś powinien złapać za łeb ten katastrofalny projekt, projekt Walrider. Ucieka nam kasa. Od kiedy wszystko się popsuło przez tego małego Billy'ego, ale udało mi się odchudzić personel o ponad osiemdziesiąt osób. Oznacza to krótkotrwałe oszczędności przy wypłacaniu pensji oraz długotrwałe przy opłacaniu emerytur i opieki zdrowotnej. Poza tym sporo się dowiedziałem o biologii. Nie byłem wcześniej tego pewien, ale teraz mogę powiedzieć z absolutnym przekonaniem, że nie można żyć bez nerek. Człowiek uczy się całe życie. Taki doktor Rick Trager. No proszę bardzo. No, wejdźmy do góry. O, tam jest jakieś przejście.
Tam dalej nie, chyba nie wiadomo. O nie! On krzyczy! Przywiązany do, do krzesła. O nie! Jacyś szaleńcy! Mówi, że chce jakieś mięso. Zamykaj to! O nie, chyba chcą mnie dopaść. Dobra, zabarykaduj drzwi. Dobra, szybko! Uciekajmy. Najpierw zap- Najpierw odblokujmy te drzwi. Tamte zablokowaliśmy, to bardzo dobrze. O nie! Dobra, tędy. Dobra, zamknijmy to. Kurde, martwe ciało. Krzyczą jeszcze Walrider i doktor Wernicke. Ten doktorek jest dużo wspominany. Dobra, skocz, skakujemy. Do tej wentylacji się zamknęło, to też się zamknie. O nie, drzwi wybi- wyważyli drzwi. No, uciekamy, bo oni są za mną! Skok wiary! Geronimo! Doskoczyłem. Jakby nie doskoczył, to chyba tu zginąłbym. Dobra, dalsza część pościgu. Dobra, damy radę. No szybko, szybko, skakuj, skakuj, Miles! Super, jeszcze chcą o pieniądze. Nic nie dostaniecie.
Who's down there?
O, chyba jest nadzieja.
Quick, get in the dumbwaiter if you want to live.
No już jestem przy windzie. Wchodzimy. Pa, pa! Nie udało wam się mnie złapać.
You made the right choice here, buddy.
Oż mordę! Kto ty jesteś? Myślałem, że chcesz mi pomóc.
Hey, you're that bullshit priest's guy, aren't you? <sighs> His witness or whatever. You must be exhausted. Huh? Let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch? Hmm? Have a little confab, blah, blah. Heavier than you look. A little cardio and pants. Okay, here we go. Arms and legs inside the car at all times. <laughs>
No i super, przywiął mnie do wózka inwalidzkiego. Ręce i nogi. Żeby nie mógł się wydostać ani uciec. A ten... Spry... Sprytny jest ten doktor.
I ciekawe, jak to będzie dalej wyglądało. O, otwarty jest!
You know, I love the mountain air up here at night. You, you wanna head out and take a stroll? <laughs> Go ahead, I'll wait here. <laughs> Go on, run free. <laughs> I'm in no hurry. No? All right. Nose to the grindstone, I like that. Okay, then, right this way. Mm-hmm.
A to jeszcze dowcipny się znalazł. Powiedział, że my możemy sobie pobiegać, a jesteśmy przypięci. Jakby nas uwolnił, to byśmy uciekli. Jeszcze deszcz pada. O nie. Są ślady krwi. Obrazy. Jest potłuczone. O nie, pacjenci.
You weren't putting that tongue to any use anyway. Truth be told, I was just tired of licking my own stamps.
O nie, jeszcze tu miotła. No super. O nie.
Here we are, then.
To chyba będzie pokój tortur. O ile będzie wiadomo.
Uh, thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. You'll just need a second to wash up and, uh, oh, home movies. And it'll give us a chance to talk.
Weź mi odejdź do kamerę. I po drugie załóż gacie albo zakryj się do końca. Bo nie chcę twojego tyłka oglądać. Kurde, muszę się wydostać.
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I, I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping. Uh, no offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy. It's understandable. I mean, people get scared. They're as like to turn to God as anything else. You know, God died with the gold standard. We're on to a more concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way. Murder in it is the simplest form, but what happens when all money's gone? Well, money becomes a matter of faith. And that's what I'm here for. To make you believe.
O nie! Palce obcina!
You paying attention? Don't pass out on me. There's still a lot for you to absorb.
O mój Boże! Coś ty zrobił!
There. Better now, right? You understand what we achieved here? We made a consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself.
O, w mordę! O Boże! Dwa palce mi odciął. Co za straszny doktor. Ale dobra, machamy myszką, myszką machamy. Może się wydostaniemy? Jest! Udało się! O Boże, co za gnój. Maj się zwymiotował. Ale ja jestem w strasznym szoku. Po prostu wytyfy. Dobra, idziemy stąd. Uciekamy z tego, z tego pokoju tortur.
Is somebody there?
Kto ty jesteś?
Ah, come closer.
Powiedz, kto ty jesteś?
I'm not a patient. I'm an executive, just like him. Like Trager. He got the treatment. He's still alive. Filled with Wernicke's nightmares. He worked too well. They couldn't control it. And you can't control it. Nobody's. Nobody. Nobody!
O nie.
He'll find you. He'll kill you.
Chyba już ten doktor idzie.
He's coming now. Trager! Trager!
Tak, to jest Trager! Richard!
I see what's happening here. You're bored. You want a little attention. Perfectly understandable. I'm here for you. I'll give you very special attention.
O nie! Zabił go! Jest, mamy notatkę o nim. Przeczytajmy. Trager, ten chory powaleniec. Obciął mi palce, torturował wielu pacjentów. Właśnie morduje kolejną osobę. Nic nie mogę zarobić. Bełkocze jaki, jak jakiś powalony ni tu urzędas, ni to prezesik. Pewnie w bagażniku swojego Audi w, wozi kije do golfa, głowę. Pozostałe palce daję, że był w Myrkow jakoś szychą, zanim jeszcze bardziej padło mu na mózg. Chcę się stąd wydostać, chcę z powrotem swoje palce. Chcę widzieć, jak Trager zdycha. No i dobra. Trager!
Let's teach you.
Niespodzianka! Chodź, zobaczysz na własne oczy. Chodź, zobacz. To, widzisz? Gdzie ty jest? Widzisz?
Fuck! Fuck, really? You aren't gonna walk on me! If there's one thing I cannot goddamn stand, it's the queer!
Widzisz to na własne oczy? Wydostałem się!
All right.
Dobra, zamknijmy te drzwi.
Dobra.
I need you to...
Zamykamy kolejne drzwi. Dobra, zamykamy. To go spowolni. Dobra, cicho. Dobra, zamyk... Nie tędy! Potem się dobija. Zobaczmy, czy nie ma nic. Dobra, nie ma nic. No, a tam się dobija! Kurde, potrzebuję klucz do windy, serio? Dobra, udało się. Skoczyłem do szybu wentylacyjnego. Dobra, odblokujmy to przejście. Dobra, otwórzmy te drzwi. Dobra, doktorek mnie zauważył. Pobawimy się razem w ganianego. Dobra, zobaczmy, co tu jest w środku. Dobra, zamykajmy te drzwi. No i te kabiny. Trochę boję się otwierać. O nie, dobija się! Na razie się schowajmy się.
I need you to be working with me here, buddy. Yeah. I should have got his feet first.
Dobra.
Yeah, sure.
I Q dwieście.
Sure.
No dobra. Dobra, uciekamy. Zamykamy te drzwi. To też zamykamy. I dobra, przesuwamy to. I uciekamy od tego doktorka. Dobra, zamykaj to. Dobra, idziemy do przodu, bo już nie, nie, nie będę już tam zaglądał w ogóle, bo chciałem tylko zobaczyć. Chyba nie ma nic fajnego w tych kabinach. Ani tamtym. Drugiego też nie zaglądałem, bo to było to samo by było. A idziemy. Prosto. O kurde, droga się kończy. No i dobra. Kończyła się ta muzyczka. Oj, mamy dokument. Prośba o przeniesienie. Do wszystkich zainteresowanych. To moja trzecia prośba o przeniesienie po dwóch miesiącach bez odpowiedzi. Nie chcę już pracować w Mount Massive. Byłem sanitariuszem przez całe dorosłe życie, ale nigdy nie doświadczyłem takiego poziomu skrytości i braku szacunku. Podejrzewam nawet, że niektórzy z pacjentów mogą być wykorzystywani Znam osobiście dwoje takich, którzy zostali przeniesieni na oddział w piwnicy i nigdy nie wrócili. Jeśli nie dostanę odpowiedzi na tego e-maila, będę zmuszony do rezygnacji. Ponadto rozważę skontaktowanie się z prasą. Dziękuję za poświęcony czas. David Annapurna. No i proszę bardzo. Jeżeli chce ktoś odejść z szpitala psychiatrycznego. Oj, mamy klucz! Klucz do windy. Dobra, chodź doktorek, pobawimy się razem. Bo potem już znikam. Tu jestem. Zauważyłeś, że tu ciemno jest. Dobra, nie będę zamykał, tylko będę patrzył się, czy idzie za mną. I idziemy do windy, kończymy zabawę. Ale była świetna zabawa, dobra. Przekręcamy kluczyk. I... No nie! Serio? Jest! Zostaw mnie, doktorku! O tak! Umieraj! O! Wypadły ci nożyczki i bardzo dobrze! To jest kara. Mamy notatkę. Jak sprawić, by Trager obciekał swymi własnymi sokami? Krok pierwszy, ścisnąć delikwenta. O tak! Za to, że mi palce mi obciąłeś. Otwórzmy klapę. Klapę windy. Wydostamy się stąd, bo już. Patrzcie. Ściśnięty. I bardzo dobrze. A zobaczmy, co jest na górze. Tylko jedynie to sprawdźmy tylko na szybko, jednak... A, to był taki po... pomieszczenie, gdzie chyba byliśmy, albo nie pamiętam. No, idziemy na dół. Więc zobaczmy, czy coś tu jest. O, jest bateria, to szybko wymienimy. Jest, mamy kolejną bateryjkę. Okej. Przyszliśmy. O, ojciec Martin!
Thank God you survived. I feared that secular maniac would carve you up like the others. Meet me outside. We're close now.
Dobra, znajdź na zewnątrz ojca Martina. Dobra, moi widzowie, mam, na- mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie subika i łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu doktorek, to przypnę wam serduszko. Więc trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku z gry Outlasta. Strzałeczka.